Godzina dla Ziemi to coroczne ogólnoświatowe wezwanie do wyłączenia świateł oraz urządzeń elektrycznych na jedną godzinę.
Akcja Godzina dla Ziemi to międzynarodowa akcja zapoczątkowana w dwa tysiące siódmym roku przez W W F, czyli Światową Organizację działającą na rzecz Środowiska Naturalnego. Akcja polega na wygaszeniu świateł w obiektach użyteczności publicznej, w firmach, w mieszkaniach, bo każdy może się do tego przyłączyć. I od dwa tysiące siódmego roku bardzo się rozwinęła. Uczestniczyło w niej no, dwa lata temu sto siedemdziesiąt krajów, wiele milionów ludzi i zostały wygaszone takie bardzo spektakularne obiekty jak piramidy w Gizie, czy wieża Eiffla, czy Taj Mahal. W Polsce od kilku lat ta akcja jest również rozpropagowana i takie obiekty jak Pałac Kultury były wygaszane. W naszej, naszej okolicy Stadion Wrocławski czy Sky Tower we Wrocławiu.
W tym roku również Bolesławiec przyłączył się do akcji.
W tym roku podjęłam starania, żeby Bolesławiec przyłączył się do tej akcji, uzyskałam akceptację władz miasta i będziemy wyłączać um, oświetlenie wieży ratuszowej, to wewnętrzne. Będziemy wy-, wyłączać podświetlenie kamienic w rynku i murów obronnych. Akcja zawsze ma miejsce w ostatnią sobotę marca w godzinach od dwudziestej trzydzieści do dwudziestej pierwszej trzydzieści.
Taka akcja to okazja do zastanowienia się nad zachodzącymi zmianami klimatu i nad tym, jak można osobiście zaangażować się w ochronę środowiska.
Zachęcam też wszystkich, którzy chcą indywidualnie i prywatnie się do tego przyłączyć, bo jest to gest, niektórzy może powiedzą pusty gest. Natomiast do kategorii gestu można zaliczyć już bardzo wiele czynności typu, nie wiem, uśmiech, podawanie ręki czy wręczanie kwiatów. I, i myślę, że ten gest świadczy o tym po prostu, że myślimy o tym, co robimy.
Tegoroczna edycja Godzina dla Ziemi W W F odbędzie się pod hasłem Nie niszczmy naszego domu.
Dziwi cię to? Ty też to robisz. Niszcząc przyrodę, niszczysz własny dom. Możesz to jeszcze naprawić. Wejdź na godzina dla ziemi kropka p l.